Ponieważ walka będzie trwała dalej. Potrzebujemy dalej sankcji bardzo mocniejszych i te państwa, którzy wciąż jeszcze rozważają, jakie oni mają być, muszą odczuć ten nacisk, w tym i społeczeństwa, na przywódców tych państw, żeby przyłączyli się, dołączyli się do koalicji wsparcia Ukrainy i nacisku na Rosję tak mocno, żeby ona wstrzymała swoje działania militarne. Potrzebujemy też uzbrojenia i muszę tutaj wyrazić podziękowanie rządu Rzeczypospolitej Polskiej, prezydentowi Andrzejowi Dudzie, też Parlament Sejmu, Senatu, Ministerstwu Spraw Zagranicznych, Ministrowi Spraw Zagranicznych Zbigniewu Rau za ich aktywność i na arenie międzynarodowej, ale też, też w relacjach dwustronnych. I przekazaniu tego uzbrojenia Ukrainie, które jest nam bardzo potrzebne, ponieważ nie jest to tylko broń, nie jest to tylko technika, nie jest to tylko metal, ale to jest też przekazanie duchu walki i duchu zwycięstwa. I naprawdę jest to nam bardzo i bardzo potrzebne i odczuwalne i jesteśmy Wam za to bardzo wdzięczni. Chcę i apeluję do Was kontynuować dalej tą Waszą aktywność i wsparcie Ukrainy i przypomnienie Rosji, że jest, że doprowadziła do największej zbrodni w dwudziestym pierwszym wieku, do ataku na państwo pokojowe, którym jest Ukraina, do zabicia cywilów też, do którego doszło w dniu dzisiejszym i do tego, że łamie wszystkie zasady prawa międzynarodowego.